Nazywam się Beata Sekuła, uczę terapii twarzy i refleksologii. Jedną z najmniej popularnych na rynku form refleksologii jest refleksologia jelita grubego, która odbywa się bezpośrednio na powłokach brzusznych i odbywa się na mapach odruchowych jelita grubego, zlokalizowanych między innymi w okolicach szyi, na plecach wzdłuż kręgosłupa, pod łopatkami, a także na podudziach. To jest taka forma pracy, która nie przypomina ani refleksologii twarzy, ani rąk czy stóp, dlatego że terapeuta chodzi wokół stołu terapeutycznego, pracuje w różnych miejscach, no i musi się trochę nagimnastykować. Do tej formy pracy wykorzystujemy i kciuki, i całe palce, i całe dłonie, a nawet nasze własne kolana. Jest to bardzo ciekawa forma pracy, bo też zakładająca, że terapeuta w trakcie terapii porusza się, porusza swoją energię i przechodzi z różnych map do map, wzajemnie łącząc informacje przepływające pomiędzy nimi. Taka forma pracy, gdzie mapy odruchowe łączy się bezpośrednio z pracą na samym narządzie jelita grubego, nazywa się refleksologią bipolarną jelita grubego. Dlaczego chcę Was zachęcić do zapoznania się z tą formą pracy? Po pierwsze, praca zarówno i na mapach jelita grubego, jak i tutaj na powłokach brzusznych będzie nam wspierała funkcję trawienia i metabolizmu w organizmie. Poza tym to tutaj zlokalizowany jest mózg trzewny, który jest w stałej koneksji z mózgiem w czaszce i z mózgiem w sercu. To jest sprzężenie zwrotne, niezwykle ważne dla sprawnego funkcjonowania organizmu, więc pracując tutaj na tych kablach nerwowych oplatających trzewia, my wpływamy też na całą tą oś informacyjną, na całe to przewodnictwo nerwowe. Ale to nie wszystko. To tutaj w waszym brzuchu są ośrodki odpowiedzialne za rozwój intuicji, za podejmowanie decyzji, za szybkość i trafność. To jest ciekawe. Poza tym tutaj od kondycji tego jelita grubego i w ogóle całych jelit i układu trawienia zależy też kondycja waszych funkcji umysłowych, jasność myślenia, umiejętności analityczne, lekkość w głowie i lekkość w ciele.
Zapraszam Was na krótkie szkolenie online, które zapozna Was właśnie z pracą na jelicie grubym, bipolarną pracą, bo pracą i na mapach odruchowych, i pracą bezpośrednio na powłokach brzusznych, która też właśnie stymuluje jelito grube. A czemu na powłokach brzusznych? Dlatego, że samo jelito grube, sam ten narząd jest jedną wielką mapą somatotopową, która łączy się z różnymi innymi receptorami, a stymulacja tych receptorów będzie wpływała na funkcje różnych narządów wewnętrznych. Zapiszcie się na to szkolenie online. Link jest pod moim filmem. No i potem zapraszam na kurs, żeby poznać tę fantastyczną pracę. Do zobaczenia i do usłyszenia. I na webinarze szkoleniowym, wstępnym, a potem już na kursie. Dziękuję.